Who run the world? Bears power! Girls power! We are brave bears! Metaldeteting is our superpower! Who run the world? Two bears, two girls! Magnet fishing OD, our superpower! Bears power! Girls power! Forest field underground passion is our huge love! Who run the world? Girls power! Bears power! Who run the world? Two bears, two girls! Who run the world? Bears power, girls power, we are brave bears. Metaldeteting is our superpower. Who run the world? Two bears, two girls. Magnet fishing OD, our superpower. Bears power, girls power. Forest field underground passion is our huge love. Who run the world? Girls power, bears power. Who run the world? Girls power! Bears power! Who run the world? Girls power! Girls power!
Siemanko, pewnie zastanawiacie się, co my tutaj robimy. Słuchajcie, na naszym kanale na YouTubie stuknęło 2000 subskrypcji, za co serdecznie Wam dziękujemy,
Z tej okazji przygotowałyśmy dla Was konkurs,
który odbędzie się na naszym live'ie na kanale Pani Misiowska dnia 13 października o godzinie 18.
To jest niedziela. Bądźcie czujni i bądźcie z nami. Kochane misiaczki, żeby przystąpić do zabawy, należy zostawić pod tym filmem hasło konkursowe NOKTA. Aby wziąć udział w konkursie, należy subskrybować kanał Pani Misiowska. Dodatkowo polubić nasz fanpage na Facebooku, a także fanpage naszego partnera Green Camo. Trzy główne nagrody to zestaw akcesoriów od Nokty Makro plus misiowe gadżety.
Podczas live'a rozlosujemy również masę, masę gadżetów z logiem naszego kanału. Mamy dla Was kubeczki, naszywki oraz wiele, wiele innych. Będą też gadżety od metalhunter.pl, za co serdecznie dziękujemy Bartkowi. Mamy dla Was jeszcze jedną niespodziankę, mianowicie na hasło misie przy zamówieniach telefonicznych w sklepie Green Camo otrzymacie rabat. Także zapraszamy, zachęcamy, mają masę fajnych detektorów, gadżetów, co tylko chcecie. Pamiętajcie, hasło misie, ale tylko i wyłącznie przy zamówieniach telefonicznych. Słuchajcie, nakręciłyśmy już tyle dubli. Pamiętajcie, niedziela, 13 października, godzina 18. Pod tym filmem zostawiacie hasło NOKTA. Będziemy się bawić, zapraszamy na live'a i do zobaczenia.
Jeszcze raz przypominamy, hasło misie przy zamówieniach telefonicznych. To jest rabat tylko dla naszych widzów, za co serdecznie dziękujemy Green Camo.
Jakie jest hasło konkursowe?
Nokta?
A jakie jest hasło, jak dzwonimy zamówić coś do Green Camo?
No misie.
Who run the world? Girls power, girls power. We are brave bears. Metal detecting is our superpower. Magnet fishing, yeah. Girls power, girls power. We are brave bears. We are brave bears. Metal detecting is our superpower. Magnet fishing, yeah.